Słychać mnie dobrze? Raczej mnie dobrze słychać. Witam wszystkich na kanale GkkmHml. Chciałem oznajmić, że już 10 lat ma ten kanał od założenia w marcu, 16 marca pierwszy raz założyłem kanał GkkmHml i pojawiły się pierwsze filmy, pamiętam, ze 105 na linii 10. Jeszcze po starej trasie osiedle Piastów, Łagiewniki. No i był to pierwszy skład 105NA, skład 428, 454. Tak. No i niestety już nie ma tego składu, już dawno, wiadomo. Ale jest dalej kanał GkkmHml. No i obchodzi dziesięciolecie. Dziesięciolecie od założenia. I jakie teraz plany na przyszłość? No plany na przyszłość są różne. Różne pomysły mam w głowie, dużo pomysłów mam w głowie na rozwój mojego kanału. No ale niestety czasu jest mało. Dzień ma dalej tyle, ile ma, czyli 24 godziny ma doba. No ale staram się naprawdę ogarnąć jak tylko mogę, żeby codziennie się jakiś film pojawił, nawet jeśli się nie pojawi, no to pojawi się następnego dnia, no ale nie ma już takiego przestoju jak był dawniej. To wcale nie oznacza, że wtedy się nie interesowałem komunikacją czy koleją. Po prostu był taki okres w moim życiu, że nie było czasu na robienie tych filmów, nie było czasu na dodawanie tych filmów, które już były wcześniej zrobione. No i dużo jeszcze tych archiwalnych filmów zostało do dodania. Słuchajcie, jakie plany są na przyszłość? Przyszłość wygląda tak, że chciałbym ponagrywać dźwigi na różnych osiedlach. Plany wyglądają tak, no nie chcę za bardzo też planować co i jak, bo co ma być to będzie, ale chciałbym przede wszystkim pochodzić jeszcze, posprawdzać po osiedlach w Nowej Hucie, no i też w Starym Podgórzu, poszukać jeszcze jakichś starych dźwigów, czy jeszcze jakieś jeżdżą, czy jeszcze się jakieś uchowały. Mam nadzieję, że jeszcze jakieś są i ja jeszcze jakieś spotkam. No i chciałbym przede wszystkim te archiwalne filmy poogarniać i po prostu starych filmów mam od groma. Od groma tego wszystkiego jest, no i wiem, że jakość tego jest jaka jest, no ale przynajmniej jest jakikolwiek obraz, jakikolwiek dźwięk. Zdjęcia też robiłem z tego okresu różne, ale przynajmniej jest. Jest bezpieczne na dysku przenośnym, no i czeka na swoje 5 minut. I mam nadzieję, że uda mi się to ogarnąć. Szczerze mówiąc, nie sądziłem, że 10 lat temu tak się to wszystko zacznie, że będę nagrywać tyle filmów, że będę latać z kamerą, z aparatem cyfrowym i nagrywać te filmy wszystkie. I nie sądziłem, że tak to wszystko taką ilość nabierze, że będzie ponad 2000 filmów, a za chwilę będzie 3000 filmów, ale wiadomo, to były filmy po 10 minut, bo wtedy YouTube tylko po 10 minut można było wrzucać film. Także nie mogłem dodać dwugodzinnego materiału, ani półgodzinnego, tylko musiałem to rozkładać na różne części. No i teraz chciałbym, żeby tych filmów było mniej niż wcześniej, ale to nie oznacza wcale, że nie ma być ich w ogóle. Po prostu nie chcę iść teraz na ilość, ale na większą jakość. No i tak nie jestem profesjonalistą, robię to wszystko po amatorsku, ale nie chciałbym po prostu produkować kilka filmów dziennie i każdy, wiecie, na szybko, byle jak. Nie chcę tutaj nikogo obrażać, nie chodzi mi konkretnie o jakąkolwiek osobę, która tak robi, tylko chodziło mi o to, że ja przez większość czasu na tym kanale tak robiłem, że wrzucałem wszystko jak leci. No i nie miałem później nawet czasu opisać te filmy tak, jakbym chciał. No i niektóre do dzisiaj nie są opisane, ale już trudno, nie wracam do nich, nie oglądam się za siebie. No i po prostu chciałbym, żeby to wszystko poszło na jakość, a nie na ilość i żeby tych materiałów było po prostu mniej, ale wiecie, o co chodzi, nie? Słuchajcie, jakie plany są jeszcze? No plany są różne. Chciałbym na przykład zacząć pokazywać swoją pracę, którą się zajmuję od 10 lat ponad. Pokazać to wam, czym się zajmuję, ale też nie chciałbym tak pokazać, nie chciałbym też tego tak pokazać, żeby później były jakieś problemy, czyli tak delikatnie, nie? Czekajcie, bo tu gorąco jest normalnie. Zaraz ugotuję. Więc pokażę wam tak trochę od kuchni tym, czym się zajmuję w pracy i jaki zawód wykonuję. Ale mówię, to będzie tak delikatnie, żeby po prostu nie demaskować się za bardzo. No bo wiecie, no to nie jest moja firma, ani to nie jest sprzęt, na którym pracuję, nie jest mój, tylko jest firmowy, a raczej firma ma leasing na ten sprzęt, więc wiecie. Ale chciałbym, bo też interesuję się Tematyką dźwigów, tematyką wózków jezdniowych. Chciałbym po prostu od kuchni Wam to pokazać. No jakie jeszcze plany, słuchajcie? No chciałbym jeszcze wziąć i pojechać do Anglii. Zobaczyć jeszcze raz na te autobusy piętrowe. Przejechać się nimi, podogrywać jakieś jeszcze autobusy lepszym sprzętem i kilka przejazdów udostępnić. Mam nadzieję, że w maju lub w czerwcu uda mi się to zrealizować. Co więcej, no słuchajcie, tych filmów archiwalnych jest od groma, jest po prostu tak dużo. Nie wiem, czy uda mi się wszystko ogarnąć, ale przynajmniej ten piątek z Jelczem jest i mogę co tydzień, jeśli mam czas, podzielić się z wami i dodać jakiś film z Jelczem w roli głównej. A tego jest też naprawdę sporo. Nie wiem, codziennie by musiał być jakiś nowy dzień. Sobota ze Skanią, niedziela z windami, poniedziałek z Neoplanem, wtorek z Solarisem i wiecie, i tego jest tak dużo, że nie sposób tego wszystkiego ogarnąć. No staram się, no nie zawsze mi to wychodzi, przepraszam. Też duża moja nieobecność była na tym kanale spowodowana różnymi zawiłościami w moim życiu związanymi. No takie jest życie po prostu. No, nie będę teraz tego tematu poruszał, ale no różnie bywało. Ze zdrowiem też było różnie, ale na szczęście wszystko wyszło na prostą i mam nadzieję, że ten kanał powolutku, powolutku, pomału będzie rósł w siłę i będzie nas coraz więcej. No jedziesz. Chciałbym coś też specjalnego dodać na 500 subskrypcji. Mam nadzieję, że w tym roku uda się przekroczyć 500 subskrypcji, chociaż o takie rzeczy Was nie proszę. Tak samo dawanie łapek w górę. Chcecie, to dajecie, nie chcecie, to nie dajecie. Nie zakładam sobie nie wiadomo ile kont, żeby łapkować sobie swoje filmy, bo uważam, że to nie ma sensu. Ale mam nadzieję, że będzie tych 500 subskrypcji i że uda mi się specjalny odcinek na te 500 subskrypcji zrobić.
Także teraz czas na pozdrowienia. Pozdrawiam serdecznie moją kochaną żonę za to, że jest taka kochana i za to, że jest taka cierpliwa i całą tą moją pasję dzielnie znosi. Dziękuję Ci za to. Pozdrawiam przede wszystkim widzów, którzy są wytrwali i oglądają moje filmy do końca. I tych, którzy nie oglądają. Większość z Was to wiem, że ogląda tylko minutę, dwie. No wiem, jak szybko czas leci, wiem, jak wszystko jest dużo wszystkiego na głowie. Wiem, jak to wszystko wygląda, że w statystykach 2 minuty. Sorry, tą dmuchawę wyłączę. Także pozdrawiam wiernych widzów, ZF-owca serdecznie pozdrawiam, kanał Gniot pozdrawiam, wszystkich członków kanału Gniot. Pozdrawiam Was wszystkich windziarzy z tego miejsca, bez względu na odległość, na to, gdzie mieszkamy, bo jedni są z północy, inni są z Warszawy, my są z południa, tamci są z zachodu, z wschodu, z zachodu. Nieważne jaka lokalizacja, nieważne skąd, ważne, że jest jedna pasja. Także nie przedłużam już. Trzymajcie się, na razie, do usłyszenia. Cześć.